Witam Państwa. Ostatnio przez fora internetowe przetoczyła się dyskusja na temat tego, jaką stawką VAT opodatkować zwierzęta i ich nasienie. Jaki jest stan faktyczny?
Tu rzeczywiście mamy problem, ponieważ w załączniku numer 3 do ustawy o podatku od towarów i usług mamy informację o tym, że zwierzęta żywe podlegają opodatkowaniu według stawki 8% w okresie tych 2 lat teraz przejściowych w związku ze zmianą ustawy budżetowej. Natomiast załącznik numer 10 do tej ustawy mówi nam o tym, że zwierzęta żywe opodatkowane są stawką 5%.
Czy to oznacza, że są jakieś błędy w ustawach?
Nie, to nie oznacza, że są błędy. Natomiast cały problem powstał w momencie, w którym zaczęliśmy analizować, czy zaczęlibyśmy analizować treść tego załącznika numer 10, ponieważ tam zdefiniowane jest to w ten sposób, że stawką obniżoną do 5% podlegają zwierzęta żywe z wyłączeniem zwierząt żywych i ich.
Zatem rolnicy jak mają się rozliczać? 5% czy 8%?
Minister finansów, odpowiadając na interpelację poselską, wyjaśnił, że właściwa jest w przypadku sprzedaży zwierząt żywych i sprzedaży nasienia zwierząt żywych stawka VAT wynosząca 8%.
Dziękuję bardzo, dziękuję Państwu. Do zobaczenia.